You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego.
Siema, tutaj MatMatFifa. Może mam trochę chrypę, ale jest to nieważne, ponieważ zrobiliśmy wiel... najsilniejszego zawodnika w tej grze, Adebayo Akinfenwa, którą będzie kartą buntownika. Po prostu go zrobiłem tylko dlatego, że jest buntownikiem. No i dlatego, że on jest taki wyjątkowy, bo to jest taki silny strasznie zawodnik. Może się kiedyś przyda. Miałem zrobić jeszcze Musikina, ale ja już nie wytrzymam w granie w meczów towarzyskich. Muszę przecież jeszcze wbić czwartą rangę w Division. No, nie odebrałem go. Ej, słuchajcie. No i widzimy Andriana Pasni, wycombe. osiemdziesiąt jeden tempa, jak na tak wielkiego zawodnika, silnego, który ma, no jak, dziewięćdziesiąt dziewięć siły, wysokości metr siedemdziesiąt osiem. Nawet niezłą szybkość biegu ma. Dalekie strzelanie, podania, dribbling. Równowaga osiemdziesiąt dziewięć, to jest, może być ciekawy zawodnik. No, wysyłamy go do klubu. No i mamy tą kartę, bo teraz będę chciał tak, żeby mieć jedną kartę z każdego zespołu. Tutaj muszę wystawić te, ale nie będę tego teraz robił. No to otwieramy paczuszkę. Są, ta jest chyba najlepsza. Otworzymy od tej najgorszej według mnie. Chyba że to jest paczka zawodników. No chyba tak, bo jest karta błyszcząca Akcepong. Teraz Liga Chińska jest na nieźle hypowana, ponieważ ma, słuchajcie, nieźle bardzo sporo yy, piłkarzy, na przykład Paulinho Inform, Alex Teixeira, ale Talisca, no i właśnie fajny skład można. Tutaj na razie gorzej, bo jest tylko jakaś karta, ale one będą, słuchajcie, do złotej wymiany. Możemy nawet ją zrobić jak teraz, żeby było e, ciekawiej. Bo to są paczki niewymienne wszystkie. I tu jest Gignac. To była jakaś zwykła paczka. No i teraz ta siedemdziesiąt pięć plus. Oby było jakieś osiemdziesiąt dwa może.
Nie, ale osiemdziesiąt dwa miał być. osiemdziesiąt jeden. No dobrze, skoro osiemdziesiąt jeden dają, to niech będzie. Przyda się do S B C. Jeszcze zrobimy złotą wymianę, no. No właśnie, tu S B C widzicie, Taliska. On mi strzelił gola z, ze Skorpiona w jednym towarzyskim meczu. Ten jest słaby. No i zobaczcie, tu ważne mecze są. No i Nianę może jakoś zrobię, ale nie wiem, czy mi się chce. No jest złota wymiana. Budowanie składu. Złoty. Rosnąco. Budujemy. No Eriksena zużyliście. Trochę tych kart faktycznie zużyliście. Ciekawych. Zobaczymy, czy są jakieś ciekawsze karty. No jest ten typ. No zobaczcie, no. Tutaj Dakę musimy wywalić. Jeszcze da się, d-, zrobimy to. Tego typa musimy przesunąć tu. Tego tu. Jeszcze Mbabu, Mbabu, żeby nie było tu w tym składzie. No i jest w miarę fajny składzik. Za nikim nie będę płakać, wszyscy są niebłyszczący. No to teraz może jakieś ekrany, żeby były dla widzów. No poczekajmy. Raczej nic. No właśnie. Asenko, niech będzie. Za takie karty i Tyson. Ile ty masz gwiazdek sztuczek? cztery, cztery na trzy. Myślałem, że będzie jakieś pięć na cztery albo cztery na cztery. No więc na dziś to tyle. A jeszcze może pokażę wam drużynę buntowników. E, i opowiem wam coś.
E, no to tak, Di Maria chyba fajny, Pogba będzie bardzo drogi. Reus nie jest fajny, ponieważ nie było zbytnio tam w Bundeslidze takich pozycji. Lukaku nie wiem, czy będzie użyteczny. Jimenez, są lepsi obrońcy od Jimeneza. Cuadrado będzie fajny. Teixeira raczej fajny, ale on ma trochę mniej tempa. Podence, no nie wiem, czy będzie fajny, bo ma mało tempa. Çalhanoğlu może będzie używany. Van Aanholt będzie na pewno używany. A Opara jest szybki, ale z złej ligi, ma tylko osiemdziesiąt dwa overalla. No coś nie się stało, że nie mogę wyjść z tego. No więc skończę odcinek na tym yy, pokazaniu tych drużyn. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć.